W latach 70., bodajże w roku 1979, jak wspominałem mieszkańcy tego domu, był tutaj wielki pożar na terenie tego uroczyska Wieliszew i spłonęło wówczas 100 hektarów lasu. Ten dom jakoś cudem ocalał, podobno było niebezpiecznie, stały tutaj wozy strażackie i gasiły wokół lasy. Dom szczęśliwie ocalał, mieszkańcy również. No ale to właśnie wówczas po tym pożarze wycięto to pogorzelisko, teren wyrównano, zaorano i wtedy to właśnie zginęły resztki, zaginęły czy zginęły resztki tych dawnych domów, tych resztek pozostałości dawnych domów Kwietniówki. Dzisiaj jako takie ostatnie, można powiedzieć, wspomnienie właściwie właśnie po tej osadzie, po tym rozwoju, jaki przechodziła wówczas ta część Mazowsza przed wojną, w ogóle o rozwoju Polski w drugiej połowie lat 30., bardzo spektakularnym, bardzo żywiołowym, urbanizującym tereny wokół Warszawy, no właśnie jest ten ostatni dom, ta pozostałość tej dawnej osady na Kwietniówce. Niewiele zostało z pozostałych domów. Podobno można tu czasami w lesie spotkać resztki glazury, resztki terakoty, czasami jakieś klamki, jakieś okucia. W każdym razie to już jest rzecz dla wytrawnych poszukiwaczy. Proszę Państwa, tutaj jeszcze tylko wspomnę na zakończenie, że osada była, Kwietniówka była dosyć modna przed wojną. Przyjeżdżali tutaj ludzie z Warszawy w latach okupacji jeszcze. No pamiętajmy, że w czasie okupacji ta Kwietniówka nie była terenem zniszczonym. Stały te domy wszystkie, aczkolwiek nie było już prawdopodobnie nikogo z właścicieli pochodzenia żydowskiego. Jak pisze w swojej książce pan Szczepański, przed samym wybuchem Powstania Warszawskiego przyjechał tutaj do jednej z willi poeta Jerzy Zagórski i zaprosił Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. To tutaj wówczas to miejsce właśnie zainspirowało Zagórskiego do wydania tomiku wierszy Wieczór w Wieliszewie, więc miejsce było tutaj z pewnością <laughs> inspirujące dla poetów. Nie wiadomo, czy zainspirowało również Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Otóż za kilka dni skończył się świat i Kamila Baczyńskiego, i Jerzego Zagórskiego. Za kilka dni po wizycie w Wieliszewie Krzysztof Kamil Baczyński 4 sierpnia zginął w Powstaniu Warszawskim, broniąc Pałacu Blanka. Natomiast W październiku 1944 roku, czyli właściwie kilka miesięcy później, cały ten teren właśnie został obrócony w perzynę w toku zażartych, zaciętych walk armii niemieckiej i sowieckiej. No i cóż, jedyny właśnie ślad po tym osiedlu, po tych zmaganiach wojennych dwóch wielkich armii został ten dom. Stoi jak wspomnienie właśnie po dawnym rozwoju Polski, stoi jak wspomnienie po Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, po dawnych ludziach z Warszawy. No i trochę można powiedzieć, że jest to takie memento przed wojną. Przyglądając się z bliska, widzimy ślady strzałów, ślady kul. Dom został odbudowany. No i ciekawe, co będzie dalej, czy ten dom jeszcze postoi długo, czy nie. W każdym razie jest to naprawdę fascynująca zagadka. Samotny dom, murowany dom, piękna willa, która mogłaby stać gdzieś w dzielnicach, bogatych dzielnicach Warszawy. Tutaj pośrodku uroczyska Wieliszew.